15 października w Siedlcach rozpoczął się XI Festiwal Nauki i Sztuki organizowany przez siedleckie uczelnie Akademię Podlaską i Wyższą Szkołę Finansów i Zarządzania w Siedlcach. Rokrocznie impreza ta przyciąga swą bogatą ofertą naukowo-edukacyjną kilka tysięcy ludzi. Głównym organizatorem i motorem całej akcji jest dr Ryszard Kowalski z Instytutu Biologii Akademii Podlaskiej. WSFiZ w imprezie uczestniczy od kilku lat, przygotowując panele naukowe o tematyce związanej z prowadzonymi kierunkami studiów. Pierwszy z paneli przygotowanych przez WSFiZ został zatytułowany Zwalczanie przestępczości zorganizowanej i terroryzmu, a pomysłodawcą i głównym organizatorem był dr Andrzej Pietrych, prodziekan Wydziału Ekonomii i Zarządzania.
Jest również są to sprawy najważniejsze i zawsze aktualne. Przestępczość zorganizowana, dlaczego? Dlatego, że to jest to ten przestępczy biznes, który ma tak ogromne wpływy, nawet w polityce, prawda, to widać. I kieruje się bezwzględnymi metodami, które prowadzą do celu, prawda? Często, więc jest to duże zagrożenie. No terroryzm również, proszę Państwa, jest ogromnym zagrożeniem obecnym. I jeżeli mówimy o bezpieczeństwie, w ogóle pytanie, czy państwo nam jest potrzebne w tej chwili jako instytucja, prawda? Obywatele sobie zadają pytania, obserwują naszą władzę, prawda, zachowania tej władzy i zadajemy sobie pytanie, czy państwo jest nam potrzebne. Otóż odpowiedź jest jednoznaczna, jest nam potrzebne, bo dla człowieka jest najważniejsze bezpieczeństwo. Przede wszystkim bezpieczeństwo to fizyczne, prawda? A bezpieczeństwo fizyczne to zagwarantowanie obywatelom, że będą bezpieczni, że nikt ich nie zabije, nie pobije, prawda? I po to jest to bezpieczeństwo zarówno zewnętrzne i tutaj rola wojska, i bezpieczeństwo wewnętrzne, rola przede wszystkim policji i innych organów ścigania, które zajmują się zwalczaniem tej przestępczości. Uznałem, że przestępczość zorganizowana jest bardzo ciekawa, o tym się rzadko mówi, bo mówimy o zabójstwach, o różnego rodzaju takich czynach pospolitych, prawda? A zapominamy, że ta przestępczość zorganizowana jest bardzo groźna.
Do współpracy zostali zaproszeni m.in.
Wynikających. To jest oczywiście wymyślone.
przedstawiciele Centralnego Biura Śledczego Grzegorz Wądołowski oraz Andrzej Kuczyński, praktycy w zwalczaniu przestępczości zorganizowanej.
Inwestycyjna polityka celno-podatkowa.
O zadaniach Żandarmerii Wojskowej w walce z terroryzmem opowiedzieli pułkownik Jerzy Żygadło oraz kapitan Sławomir Garstecki.
Czy w tym zakresie pojmujemy?
Przybyli na spotkania goście i uczniowie szkół ponadgimnazjalnych z zaciekawieniem wysłuchali wykładu na temat terroryzmu cybernetycznego, wygłoszonego przez Sławomira Moćkuna z Biura Bezpieczeństwa Narodowego.
Zadaniem naszym jest zwalczanie przestępczości zorganizowanej. Powtarzam, zorganizowanych grup przestępczych. Staramy się, tak jak umiemy, No nieraz i takimi metodami, o których nie mogę tutaj dzisiaj mówić, walczyć z tym z dużym zaangażowaniem z naszej strony.
Spotkanie zakończyło się pokazami sprzętu i wyposażenia wykorzystywanego w akcjach i pracy w terenie. Drugim i równie ciekawym spotkaniem okazał się panel naukowy zatytułowany Przełamać bariery – Przeszczep darem życia, który odbył się w niedzielę 18 października. Blisko 250 osób wypełniło aulę Akademii Podlaskiej przy ulicy Prusa, by zapoznać się z trudną, ciekawą i często budzącą dużo emocji tematyką, jaką pozostaje transplantologia. Na zaproszenie magister Małgorzaty Rutkowskiej, prodziekan Wydziału Nauk o Zdrowiu, przybyły sławy polskiej transplantologii, między innymi profesorowie Mieczysław Szostek, Wojciech Rowiński, Andrzej Biderman, Tadeusz Wróblewski, Wojciech Łebkowski oraz Piotr Fiodor. O sprawach poglądu bioetyki na temat transplantologii opowiedział profesor Józef Jaroń, emerytowany profesor Akademii Podlaskiej.
Powstała taka koncepcja. Przyznam, że rzucenie się na taką tematykę o transplantologii było dość ryzykowne, no ale hasło padło, naród musi wykonać. Pan rektor i pani rektor <laughs> zażyczyli sobie, wysoką taką poprzeczkę ustawili i w tematyce, i w wykonaniu. Nie wiem, czy myśmy sprostali temu. Proszę Państwa, to są ci dwaj twórcy, profesor Nielubowicz, profesor Orłowski. Niestety obaj nie żyją. Profesor Orłowski niedawno zmarł, ale to są twórcy transplantologii polskiej. Wszystko, cokolwiek się rozpoczęło i działo w tym zakresie, to dzięki tym właśnie tutaj pokazanym osobom. Oczywiście cały zespół musiał przy tym pracować. To jest część tego zespołu.
Podczas trwania seminarium swoje oferty w zakresie badań i diagnostyki zaprezentowały Wojewódzki Szpital Specjalistyczny w Siedlcach, Przychodnia Omega oraz NZOZ Centrum. Uczestnicy mogli także oddać krew w specjalnie przygotowanym do tego autobusie Kropelka.
Istniejąca od 1999 roku Wyższa Szkoła Finansów i Zarządzania w Siedlcach w poniedziałek podczas uroczystości w Nowym Kinie zainaugurowała oficjalnie 11. rok akademicki. Na inaugurację przybyło wielu gości, m.in. wojewoda mazowiecki Jacek Kozłowski, ordynariusz diecezji siedleckiej ksiądz biskup profesor Zbigniew Kiernikowski, prezydent Siedlec Wojciech Kudelski, przewodniczący Rady Miasta Mariusz Dobijański, parlamentarzyści i radni, reprezentanci zaprzyjaźnionych uczelni oraz przedstawiciele biznesu. Po wprowadzeniu sztandaru uczelni i pieśniu chóru inauguracyjne przemówienie wygłosił rektor WSFiZ dr Leszek Gadomski.
Czcigodni i dostojni goście, Wysoki Senacie, drodzy studenci, nauczyciele i pracownicy uczelni. W dniu 12 lipca 2009 roku minęło dokładnie 10 lat istnienia naszej